Zadanie 94. Prosta przechodząca przez punkty A równe 8 minus 6 i B równe 5, 15 jest styczna do okręgu o środku w punkcie O równym 0, 0. Oblicz promień tego okręgu i współrzędne punktu styczności tego okręgu z prostą AB. Ok, no jeśli ta prosta jest styczna do tego okręgu, to znaczy, że jest w odległości od środka równej promieniowi. Więc wystarczy wyznaczyć tę prostą, jej równanie ogólne, policzyć odległość od zera i to właśnie będzie promień. Jak już będziemy mieli promień, to wtedy napiszemy sobie równanie okręgu i znajdziemy po prostu punkt wspólny, chociażby rozwiązując układ równań złożony z równania tej prostej i z równania okręgu. No dobra, to najpierw ta prosta. Widzimy, że to nie jest pionowa prosta, czyli prosta postaci x równa się coś, bo te x nie są takie same, więc możemy wyznaczyć jej równanie kierunkowe. A możemy wyznaczyć ze wzoru y1 minus y2 dzielone przez x1 minus x2, czyli minus 6 minus 15 dzielone przez 8 minus 5, no to to jest minus 21 przez 3, czyli minus 7. Więc mamy współczynnik kierunkowy. No i teraz mamy y równa się minus 7x plus b. Podstawiamy któryś punkt, chociażby b. No to będziemy mieć 15 równa się minus 7 razy 5 plus b, czyli b równa się 15 plus 35 to 50. Czyli y równa się minus 7x plus 50. Zróbmy teraz równanie ogólne, czyli przerzućmy wszystko na jedną stronę. Dostaniemy 7x plus y minus 50 równa się 0 i chcemy odległość tej prostej od punktu 0, 0. Zgodnie ze wzorem to będzie, wzór był wartość bezwzględna z a x0 plus b y0 plus c z tej wartości bezwzględnej dzielone przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat, gdzie właśnie nasza prosta to jest ax plus by plus c, a nasz punkt to jest x0, y0. Więc w naszym wypadku to będzie wartość bezwzględna z 7 razy 0 plus 1 razy 0 minus 50. Dzielone przez pierwiastek z 7 kwadrat plus 1 kwadrat. No to tutaj u góry dostajemy wartość bezwzględną z minus 50, a u dołu pierwiastek z 49 plus 1, czyli dostaniemy 50 przez pierwiastek z 50 i to jest pierwiastek z 50, czyli 5 pierwiastków z 2. I to jest właśnie nasz promień. Teraz równanie okręgu to jest po prostu x kwadrat plus y kwadrat równa się r kwadrat, czyli 50. No a równanie prostej, no to y równa się minus 7x plus 50. Możemy sobie teraz pod y podstawić, dostaniemy x kwadrat plus 50 minus 7x do kwadratu równa się 50, czyli będziemy mieć tutaj x kwadrat plus 2500 minus 2 razy 50 razy 7x to jest 700x. No i plus 49x kwadrat równa się 50, czyli 50x kwadrat minus 700x plus 2500 równa się 50. No i aż się prosi, żeby podzielić przez 50, więc x kwadrat minus 14x plus 50 równa się 1, czyli x kwadrat minus 14x plus 49 równa się 0. No to to jest x minus 7 do kwadratu równa się 0, czyli x minus 7 równa się 0, czyli x równa się 7. No a y równa się wtedy minus 7 razy 7 plus 50, czyli 1, czyli nasz punkt styczności to jest 7, 1. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.